Może warto rozpocząć od analizy konkretnego przypadku, tak aby oswoić się z tym zadaniem i wpaść na pomysł, jak to rozwiązać. To przyjmijmy, że n jest równe sześć. Wykorzystajmy taką typową dla rzutu dwiema kostkami tablicę, tylko wykluczmy przekątną. Nam nie może się przytrafić para takich samych liczb. Teraz możemy przyjąć całą resztę za omegę, ale możemy też przyjąć połowę tej reszty, czyli na przykład trójkąt znajdujący się nad wykluczoną przekątną. Zastanówmy się w takim razie, ile tam jest zdarzeń elementarnych. Można to obliczyć na kilka sposobów, na przykład dopatrując się tutaj sumy wyrazów ciągu arytmetycznego, ale najprościej jest po prostu wykluczyć przekątną z kwadratu i to, co zostało, podzielić przez dwa. Teraz zaznaczmy te zdarzenia elementarne, które odpowiadają opisowi, czyli różnica między liczbami, wylosowanymi liczbami ma być równa przynajmniej trzy. No to tak, jak będzie jedynka, to może być czwórka, może być piątka, może być szóstka. Przy dwójce może być piątka lub szóstka, a przy trójce może być tylko szóstka. Widać, że uzyskaliśmy bardzo podobną tablicę, taką trójkątną, jak ta, która budowała całą omegę. Stąd możemy wykorzystać podobny sposób liczenia. Mamy kwadrat o boku o dwa krótszym, stąd cztery do kwadratu minus cztery dzielone przez dwa. Wykluczamy z kwadratu o boku cztery przekątną i resztę dzielimy przez dwa. To nam daje inny wygląd i wynik równy sześć. Widać, że w tym przypadku, gdy n jest równe sześć, nie dostaniemy siedmiu dwunastych, dostaniemy dwie piąte. Pierwsze rozwiązanie będzie analogiczne, ale najpierw dwie uwagi. Po pierwsze, gdybyśmy trafili w dobre n i otrzymali wynik siedem dwunastych, to to jeszcze nie byłoby rozwiązanie problemu. Zauważmy, że jesteśmy nawet proszeni o wyznaczenie tych wartości n. Tutaj jest liczba mnoga, te wartości n, dla których spełniony jest warunek zadania, czyli nawet treść zadania sugeruje, że rozwiązań może być więcej. W tej sytuacji wskazanie jednego z nich, tak po prostu trafienie na jedno z nich jeszcze nie rozwiązuje całego problemu. Druga uwaga dotyczy podobieństwa tych dwóch wzorów, tych formuł, które wykorzystałem do obliczenia mocy omegi i mocy zdarzenia A. Zauważmy, że to jest ten sam wzór. Różnica polega tylko i wyłącznie na podstawieniu innej liczby. Jeśli przyjąłem za n sześć, no to przy liczeniu a po prostu obniżamy szóstkę o dwie jednostki i wykorzystujemy czwórkę. To pomoże rozwiązać zadanie pierwszą metodą.
Budujemy analogiczną tablicę, ale o wymiarach n na n. Wykluczamy przekątną i zapisujemy moc omegi w analogiczny sposób. To będzie n razy n minus jeden dzielone przez dwa. Swoją drogą to samo byśmy otrzymali, gdybyśmy skorzystali wprost ze wzoru na liczbę dwuelementowych kombinacji ze zbioru n-elementowego. Symbol Newtona po skróceniu odpowiednich silni da dokładnie to samo. Analogicznie zaznaczamy te dobre zdarzenia, tylko że jeszcze tutaj musimy użyć trzy kropka. I to będzie taka sama trójkątna tablica, która jest połową pozostałości kwadratu po usunięciu przekątnej kwadratu o boku długości n minus dwa. To nam daje analogiczne wyrażenie, które możemy również opisać za pomocą symbolu Newtona. Teraz korzystamy ze wzoru na prawdopodobieństwo klasyczne i dzielimy moc A przez moc omegi. Po skróceniu dwójek dostaniemy takie wyrażenie, które, co wiemy już z góry, ma wartość siedem dwunastych. To nam daje następujące równanie kwadratowe. Po uporządkowaniu dostaniemy no niezbyt sympatycznie wyglądające równanie z dosyć dużymi współczynnikami. Także ja już tutaj od razu wpiszę deltę obliczoną za pomocą kalkulatora, tylko trzeba bardzo uważać, co daje trzydzieści siedem do kwadratu. W tej sytuacji pierwsze rozwiązanie to będzie pięćdziesiąt trzy minus trzydzieści siedem dzielone przez dziesięć. To od razu widać, to nie jest liczba całkowita. Natomiast drugie rozwiązanie to będzie suma pięćdziesiąt trzy plus trzydzieści siedem dzielone na dziesięć, co daje dziewięć. Także udało się znaleźć rozwiązanie. Warto sprawdzić, podstawiając dziewiątkę choćby w to miejsce, że faktycznie dostaniemy siedem dwunastych. W drugim rozwiązaniu wykorzystam tę samą omegę, ale inne zdarzenie. Po prostu zajmiemy się zdarzeniem przeciwnym. Spójrzmy, to są te zdarzenia elementarne, które nie sprzyjają zdarzeniu A, za to tworzą zdarzenie przeciwne do zdarzenia A. Aby zliczyć te minusy, wystarczy zauważyć, że one układają się wzdłuż przekątnej, przekątnej, którą odrzuciliśmy, tylko że za każdym razem ich liczba jest o jeden mniejsza. Pierwsza linia ma o jeden mniej minusów niż było xów, a druga linia ma o jeden mniej minusów niż poprzednia linia. To nam daje taki wzór na liczbę zdarzeń elementarnych sprzyjających zdarzeniu A'. N minus jeden dodać n minus dwa, co daje dwa n minus trzy. Teraz korzystamy ze wzoru na prawdopodobieństwo klasyczne i porównujemy to wyrażenie do jeden minus siedem dwunastych, czyli do pięciu dwunastych. Po przekształceniu dostaniemy takie samo równanie kwadratowe jak w pierwszym rozwiązaniu. No i całe szczęście.